Mhm. A kiedy będzie wideo? Czyli filmik na YouTubie?
Wideo? Mam, ale to z telefonu to pana nie nagram, bo tam nie mamy wideo połączenia.
Nie, nie, nie. Pytam się o filmiku.
O filmiku się pan pyta. To pan zapyta jeszcze o filmiku jeden raz, bo nie zrozumiałem chyba.
No, kiedy będzie filmik na YouTubie?
Ale zależy z czym i od kogo.
No, taki kanał nie dla scamu.
A, nie dla scamu. Wczoraj był.
Nie mam.
No to co pan mówi, że nie ma? No 17 godzin temu.
No to wiem, ale to nie jest ten, co wczoraj nagrywaliście.
Ale jaki wczoraj nagrywaliśmy w takim razie, bo nie rozumiem. My wczoraj żadnego filmiku żeśmy nie nagrywali.
Rozumiem. No dobrze, nie, to nie.
Bo jak chodzi o filmik z panem, to zrobimy filmik z panem, nie ma problemu.
No czekam. Halo, halo, przepraszam. Tytuł przelewu pan sobie wpisuje. To jest po prostu swoje imię i nazwisko pan wpisze, ok?
Swoje imię i nazwisko, tak?
Tak, swoje, swoje, proszę pana.
Dobrze.
Ok, dalej pan wpisuje sobie kwotę, tak?
No i jaka to kwota ma być?
1000, czyli od 1000 startujemy z panem, od minimalnej.
No tak, od tej najmniejszej, tak? To jest ta najmniejsza. No to dobrze, no to 1000 pisałem, przelew mam i zapłać.
Tak. Wpisuje pan 1000. Tak. Zatwierdza pan sobie teraz przelew.
Tak, ja to zatwierdzam. Przelew został przyjęty do realizacji.
Ok. Dobrze. I teraz, jeżeli jest tu pana możliwość, proszę sobie zrobić rzut ekranu, że przelew został zrealizowany, czyli lub może pan pobrać PDF-em, tak? Czyli potwierdzenie w PDF-ie.
Momencik, zobaczymy, czy to zrobi się. Ale wie pan co, z rzutu ekranu to mi pisze, że nie zrobię z tej aplikacji.
Rzut ekranu nie da się panu zrobić, dobrze, a wejdzie pan sobie w historię przelewów teraz.
No, jestem w historii.
Tak, i jest tu pana ten minus 1000, tak? Czyli pisze.
No, pobrało 1000. No i chcę zrobić pobrać tą, ale nie chce mi pobrać, bo pisze, że środki są w blokadzie.
Mhm. A czemu w blokadzie?
Nie wiem. Pobrało z konta i pisze, że środki są w blokadzie.
A ja nie wiem, czemu oni w blokadzie. Muszę po prostu pobrać. No jest tu pana na przykład no historii przelewu minus 1000 i do kogo poszło, tak?
No tak, jest, ale środki są w blokadzie.
No okej, no musi pan po prostu, może pan zrobić zdjęcie.
Przelew został przyjęty po prostu do realizacji.
A ma pan może jakiś inny telefon, żeby zrobić zdjęcie tego?
Nie, właśnie nie mam.
A na przykład, czy mógłby pan sobie się zalogować do tego banku przez przeglądarkę? Tam się da zrobić po prostu rzut ekranu.
No ale kurde, ja komputera nie mogę odpalić.
A nie, no przez telefon, przez przeglądarkę.
O kurde, ale to będzie kłopot, wie pan co, bo ja muszę szukać hasła, to nam chwilę zajmie, bo kurde.
Aha, no to okej, ja panu wtedy pomogę zmienić sobie ustawienie.
Albo wie pan co, zróbmy może tak, jak mi się to uda ściągnąć, to ja panu wyślę po prostu to potwierdzenie na tego maila, który mi pan przysłał. Może tak być?
Tak, ale wie pan, żeby po prostu teraz to wszystko, żeby to po prostu teraz panu wszystko zaksięgować, żeby od razu teraz... Halo?
No halo, halo, słucham.
No, z kim mam przyjemność?
No ze mną, a do kogo pan dzwoni?
Ja właśnie dzwonię do pana Tobiasza.
A to musi pan troszeczkę później, za jakieś pół godzinki zadzwonić, bo wyszedł do sklepu. Także proszę spróbować za chwilę, za 20 minut.
To czyli normalnie rozmawiałem przed chwilą z nim, ale już on poszedł do sklepu, tak?
Nagle, bo sklep zamknął, wie pan, sklep zamknął i musiał polecieć jeszcze coś pilnie, pilnie kupić. Brakło chleba.
Proszę?
Mówię, brakło chleba, żeby sklep nie zamknęli, to poleciał.
Aha. Dobrze, zadzwonię za pół godziny.
Proszę, proszę.
Halo?
Halo.
Panie Tobiaszu, jest pan?
No jestem.
Panie Tobiaszu, nie mogę do pana się dodzwonić. Cały czas do pana dzwonię, odbierałem jakieś niewiadome osoby. Co to jest?
No wie pan co, no ale kto odebrał? No kurde, to z rodziny odbierają ewentualnie.
Nie wiem. A, z rodziny ktoś odbierał?
Tak.
Aha. Panie Tobiaszu, co tam u pana się dzieje z tym przelewem?
No wie pan co, no na razie nie mogę zrobić tego potwierdzenia panu. Ja panu po prostu mówiłem, że wyślę ewentualnie jak to przejdzie ta transakcja, bo ona jeszcze nie przeszła, tak? Pobrało z konta, no ale nic nie mogę dalej zrobić.
Mhm.
Halo.
Rozumiem. To czyli... Tak, jestem, proszę pana. Ja po prostu potrzebuję, wie pan, żeby po prostu to...
No dobrze, jeżeli przejdzie mi to wszystko, to ja panu po prostu zrobię to potwierdzenie i wyślę panu na pocztę. Może tak być? Może to się uda dzisiaj wieczorem. No widocznie te środki są, nie wiem, no nie przeszły jeszcze albo ten przelew nie został wykonany, więc nie mogę zrobić, no bo jeżeli nie został wykonany, no to nie zrobię przecież tego PDF-a, tak?
No to poproszę wtedy zrobić to w ten sposób, bo ja już wiem, o co chodzi. Miałem też takie sytuacje z takim bankiem. Poproszę zadzwonić po prostu na infolinię banku i powiedzieć, że pan teraz właśnie robił taki przelew, żeby oni po prostu go zrealizowali. Rozumie pan?
No tak, no rozumiem, no to w porządku, zadzwonię na infolinię banku jeszcze i kurde, no może się to uda. No i zapytam, dlaczego tak jest.
Tak, no ja czekam na wiadomość na mailu, ok?
No dobrze. Pana mail to jest który ten dokładnie? Ja sobie tu muszę zapisać, bo wie pan co?
Adam Nowak.
No właśnie, pan Adam, właśnie, pan, dobrze, już teraz pamiętam, pan Adam Nowak.
No, zadzwonię pan sobie teraz i ja za pół godzinki do pana zadzwonię.
Dobra.
Na razie.
Halo, halo. Panie Tobiaszu, dzwonił pan do banku?
Halo, jeszcze raz. Halo.
Halo?
Pan powtórzy jeszcze raz, bo pana zerwało. Halo! Bo znowu pana nie słyszę.
Panie Tobiaszu, słyszy mnie pan?
O, teraz słyszę, tak?
No, co tam?
No słucham, bo pan dzwoni do mnie, to słucham.
A ja odzwaniam do pana Tobiasza. A słyszę, że no nie mam przyjemności rozmawiać z panem Tobiaszem.
No jak nie? Tobiasz.
No a kim pan jest? No, a jak pana nazwisko?
Mali głowa.
Jak?
Boli głowa.
Czemani głowa.
Boli głowa.
Czemu pan dwa razy różne nazwiska powiedział? Nie, no dwa razy przecież pan różne nazwiska powiedział.
Coś zrywa pana, strasznie pana zrywa. To pewnie mnie też zerwało.
No, coś u pana jest z techniką tam, coś chyba źle pan zapisuje coś.
Ja źle zapisuję, ale co mam zapisywać źle? Moje nazwisko, panie kochany. Pyta pan o bank, tak? Bo po to pan dzwoni, tak?
Nie, nie. Nie, no przecież rozmawiam najpierw z inną osobą.
No z kim pan rozmawiał, jak nie ze mną? Już ile razy już żeśmy gadali dzisiaj?
No proszę pana, no różny jest głos. Różny jest głos. Rozumie pan?
Proszę pana, bo u pana jest ta muzyka i pan pewnie nie słyszy. No poza tym po całym dniu dzwonienia, to jak pan może powiedzieć, czy różny głos, czy nie różny głos? Halo?
Halo? Panie Tobiaszu, no co tam u pana jest?
Tak, halo. Ale co ma być, proszę pana? Niech mi pan powie. O co panu chodzi?
Proszę pana, ja rozmawiałem z panem Tobiaszem kilka razy.
Tak, ze mną. Mhm, ze mną.
To nie jest pan. To nie jest pan.
Proszę pana, to, że wypiłem, nie musi mi pan tego wypominać.
To nie jest pan, proszę pana, bo ja pamiętam ten wcześniejszy głos.
Proszę pana, bo wcześniej nie wypiłem, teraz wypiłem.
Dobrze, a czemu ja jak odzwaniam, to każdy raz różna osoba odbiera? Co to jest?
Ale co pan mówi w ogóle? To niech pan zadzwoni jeszcze raz.
Halo? Halo?
Halo?
Halo?
O, no teraz to jest inny głos, proszę pana.
Halo?
Halo.
Teraz, proszę pana?
No teraz słyszę pana, teraz to jest inny głos.
Jaki inny głos?
A z kim mam przyjemność? Z panem Tobiaszem?
No oczywiście, Tobiasz boli głowa. A z kim pan chciał rozmawiać?
No, z panem Tobiaszem, tak, oczywiście. Po prostu ja pan dzwoniłem wcześniej, to odbierał jakiś facet. To był w ogóle inny głos, proszę pana. Jakiś facet. Nie wiem, kto to był. Ktoś podszywał się pod pana.
To gdzie pan zadzwonił, że ktoś się posłuchał?
No do pana Tobiasza ja dzwoniłem.
No to ja jestem Tobiasz, to ja nie rozumiem, gdzie pan zadzwonił.
No, ale wcześniej dzwoniłem na ten sam numer, proszę pana. No i odbierał jakiś facet z innym głosem. Wie pan, po prostu byłem w szoku.
W szoku? Kurde, to ja pierniczę, to coś jest nie tak, proszę pana.
No tak.
To jest jakieś oszustwo chyba, proszę pana. Coś się podszywa pod pana.
Jakie oszustwo? No ale jak może się podszywać pod mój numer?
No nie wiem, dobrze. A przejdziemy do tematu, panie Tobiaszu. Dzwonił pan do banku, tak?
No dzwoniłem do banku właśnie i nie mogę się dodzwonić.
No, panie Tobiaszu, co tam?
No a co ma być? Czego się pan rozłączył?
Kurde, to pan się rozłącza przez cały czas.
Jak się ja rozłączam? To pan się rozłączył.
Panie Tobiaszu, ostatnie pytanie mam do pana. Ostatnie, okej?
No o co chodzi? Niech pan wyjaśni w końcu.
Wie pan co, ja nie rozumiem jednej rzeczy. Ja nie rozumiem jednej rzeczy. Ja już dzwonię do pana tam, nie wiem, około 5 razy i każdy raz rozmawia ze mną jakaś inna osoba.
No.
Coś się pod pana podszywa, to jest jakieś oszustwo.
Jak inna osoba?
Ja chyba ten numer zgłaszam na policję.
Jaki numer pan zgłasza? Bo nie rozumiem, coś pana zerwało.
To jest u państwa jakiś problem z techniką. To jest nie dla scamu, czy co to jest? Czy to jest jakieś zabawki?
No halo, gdzie pan jest?
<laughs> Proszę pana, ale to jest nie dla scamu, czy to jest jakieś zabawki?
A dzień dobry panu.
Zabawki. Dzień dobry.
No cześć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry.
Jak tam? Bawiliśmy się dobrze?
Ale macie naprawdę problem z techniką, proszę pana.
My mamy problem z techniką?
Z jaką techniką?
Dlaczego?
No tak. No nie wiem, bo cały czas coś przerywa i się wyłącza.
Ale dlaczego? Nie, to my przerywamy. <laughs>
A po co?
Żebyś zadzwonił, pajacu.
No i co?
No i zachodził w głowę, o co tu chodzi? Dlaczego ktoś inny odbiera?
No i co? No i zadzwoniłem.
Ja nie wiem też. Ja chyba, wie pan, nie wiem, z kim rozmawiam.
Zerwało cię.
Uciekł?
Nie, zerwało. A może uciekł. Halo, Łosiu.
Halo, dziadu, jesteś, czy cię nie ma?
Dobra. Podamy.
Dobra.
Halo?
No, przyłączy mnie pan na tego pana, co tam krzyczał. No halo.
Na którego pana przełączy?
Na pana nie dla scamu, proszę pana.
Dobra. No to dobrze, to już pana...
Ale ty chcesz ze mną gadać, czy jak?
Znaczy ze mną.
No tak, ja chcę panu powiedzieć po prostu, żeby po prostu, no kupcie sobie jakąś normalną technikę, bo nie potraficie nawet normalnie coś zapisać.
A co ci nie pasuje?
No cały czas coś przerywa.
No ale bo się rozłączamy, no. Celowy zabieg.
A po co?
No, żeby sprawdzić, jak dużym debilem jesteś.
<laughs> Serio? I co?
W skali od 1 do 5 wszystkie 5 przypadków.
I co to znaczy?
Że w skali od 1 do 5 wszystkie 5 przypadków żeś oddzwonił.
W skali od 1 do 5 jesteś takim debilem właśnie.
No, ja rozumiem, że umie pan tylko liczyć do 5, no. Ale umie pan tylko do 5 liczyć?
Dobra, zmień translator, kup se nowy, bo nie ogarniasz.
<laughs> Ja nie ogarniam, to pan nie ogarnia.
Skupiasz się na tłumaczeniu, a nie na przekazie.
Na jakim tłumaczeniu? Na jakim?
Tłumaczeniu, co ty, powiedzeniu.
No, naprawdę, dobra. Kończymy rozmowę, czekam na wideo, okej?
Co będzie?
No, jakiś filmik na YouTubie.
Dzisiaj będzie, za pół godziny.
No będzie filmik, będzie, tylko audio, a jak chcesz wideo, to musisz jakieś wideo przysłać.
Wideo.
Możesz swoją gębusię przysłać albo jakiś filmik ze skamerni, no.
Chyba kutasa swojego maksymalnie.
Możesz wysłać, to się pośmiejemy.
Słuchaj, no.
Okej. <laughs> Dobra, no to czekam.
Albo kolegę, jak trzymasz jego kutasa w...
Dobrze, dobrze. Nie, no to jest niekulturalnie już, proszę pana. Ja pana nie obrażam.
No to sam zacząłeś o kutasach.
Ale co jest niekulturalnie?
No to, co pana kolega powiedział.
A ja nie mam kolegów, proszę pana. Z kim pan w ogóle rozmawia?
Głosy pan słyszy.
Do widzenia.